Wszystko
Mhm.
Dobra.
O, o! Dzieci. Dzieci do dzieci. Dzieci tutaj. Słuchajcie, pastuszki, jasność nad wami, sieje gwiazdeczka z tymi iskrami, rzuca promienie pod bose stopy, wskazuje drogę do Bożej szopy. A w owej szopie zgrzebnej odzieży na lichem sianku dzieciątko leży. Leży dzieciątko, co zbawi światy, patrząc oczkami jak modre kwiaty. Bierzcie się żwawo Do onej drogi niech każdy weźmie dar swój ubogi. Ten białe jagnię, a ów prosiątko, inny szklankę na niebożątko. Sercem Panu radzi idźcie prostą drogą, tam gdzie gwiazda was zaprowadzi. Wola Boga uczynię, gdzie patrzycie się ludzie, jaka piękna osoba, jaka stopni osoba. Anioł, anioł prawdziwy, idźmy drogę do żywy, prowadź jasna gwiazdeczko, pole łąką i rzeczką, prowadź jasno złocista.
Spać mi nie dała w zamku mym nieznana wprzód tęsknota. Co noc przez okna lśniła w nim ogromna gwiazda złota. Wybrałem wtedy fufiec stół, ładować znów wielbłądy. I oto przebył wiele dróg przez morza i przez lądy.
Pojawił mi się we śnie skrzydlaty anioł biały i rzecze: wstań z różnicy, podróżny znów się dały. Przygotuj wielkie słonie i wędruj przez pustynię, by w mieście Betlejemie umierzyć się dziecinie.
Maluszki, maluszki, maluszki. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a łóżka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie oczy wśród, biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Drogie dziecię moje, kwiatkami cię ustroi. Spowij cię w pieluszki, osłonię rączki, nóżki, przez szparę wiatr wlatuje i płodem cię przejmuje. Śpij, najmilsze kochanie, masz mięciutkie pas. Sianko pachnące dziś skoszone na łące, znów niebieskie oczęta, złóż pod główkę rączęta. Póki zorza nie wstanie, śpij w żłóbku na sianie.
Nic nie słychać dookoła, śpi już miasto, śpią sioła. Wezmę hebel do ręki, deski trzeba heblować, kołyseczkę budować na pociechy maleńkiej. Maleńkiej? Maluśki, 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 kieby rękawicka, a tu w nich jest jakoby, jakoby kawałeczek smyczka. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Nie lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie. Za twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. Tam ci zostały były, prześliczne janioły, a tu leży sam jeden, sam jeden, jako palec goły. Śpiewajcie i grajcie znów, dzieciątku małemu. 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 Pastuszkowie, przybywajcie, Jezusowi pokłon dajcie, miejcie dudki i multanki, nieście serki i baranki, z czystym sercem, z dobrą duszą, nieście swoją pieśń pastuszom.
Mam dziecino droga, uznajemy Tobie Boga.
Mam dziecino droga, przyznajemy w Tobie Boga. Cieszymy się, że zostajesz z nami. W podarku przynosimy koszyk z jabłkami.
Chlebek trochę przynosimy i też upieczony. Gdybyś głodny nie był, Jezus nocy narodzony.
Jeszcze masz malutki, świeżutką śmietankę, a na koniec zaśpiewamy Tobie kołysankę.
Kładzie się, kładzie się dalej. Nie. Nie.
A cóż z tą dzieciną będziemy czynili?
Pastuszkowie mili, że się tak mili.
Pastuszkowie mili, że się tak
Zaśpiewajmy mu wesoło i obróćmy się w koło. Chodź, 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 chodź. Zaśpiewajmy mu wesoło i obróćmy się w koło. Chodź, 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 chodź.
Podobno dzieciątko
Że głodne płacze,
dlatego
tak z nami nie radość skacze. Więc ja mu dam kukiełeczkę i masełka osełeczkę, tak, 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 tak. Więc ja mu dam kukiełeczkę i masełka osełeczkę, tak, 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 tak.
Albo
Dutki zagrajmy i na piszczałeczkach rozweselajmy. Lili, moje dudki, skacz zobaczku, mój malutki, lili, Li, li, li. Li, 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 moje nutki, skacz robaczku, mój malutki. Li, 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 li. Nędzy świata monarchowie, cieszcie się do życie. Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego tronu już się w świecie szerzy.
Dziecię niebieskie, skarby królewskie z dalekiej strony niosę. Mirra i złoto kładę z ochotą pod twoje nóżki bose. Sopie w ubogiej bądź Anny drogiej, niech się rozejdzie w koło. Złota korona pełnu sadzona, niech zdobi boskie czoło.
Tobie kamienie w niezmiernej cenie ci dałem słonie moje, niezmierne szaty, szaty i szare i zwoje. Więc wiem, że w duszki dziecięcej wam inny dar ubogi, serce niebieskie, a serce przypada pod twe nogi.
Gwiazdy bledną już zasnęła,
Maleńka dziecina, a Bóg się uśmiecha do swojego syna. Świeci gwiazda na Betlejem, świeci nad stajenką. Nad dzieciną czuwa Józef Najświętszą Panienką. A ze żłóbka ubogiego Jezus święte dziecię swym uśmiechem wita ludzi na calutkim świecie. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że dopóki człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będzie widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za minę miłość na dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Przyjmij, Jezu, na kolędę te nasze dary. Przyjmij serca, dusze nasze za swe ofiary. Byśmy je, byśmy je poszerz mogli Siebie, chociaż mogli siebie na wieki wieków. Byśmy kiedyś siebie, chociaż mogli siebie, chociaż mogli siebie na wieki wieków.
Nadia, chodź tutaj, będziecie z Adzią. Adziu, musisz tutaj.
Musisz chodzić. Do przodu pierwszy.